Na prawie milionowej inwestycji na ulicy Atlasa powstanie już niedługo nowa kanalizacja deszczowa, nowa nawierzchnia, energooszczędne oświetlenie LED, a także elementy małej architektury oraz zieleni. Na ulicy Atlasa zostanie położony kanał deszczowy o długości 283 metrów. Zmodernizowany zostanie również 331 metrów linii kabli oświetleniowych. Powstanie tu nowa nawierzchnia z kostki kamiennej i betonowej, kostki brukowej o powierzchni 2000 m2. Zadbamy też o odtworzenie nawierzchni jezdni z płyt betonowych ażurowych. W ostatniej fazie robót ulica Atlasa zyska 8 nowych słupów latarni. W ramach prac estetyzujących zostanie zasiany trawnik, a wzdłuż chodników pojawią się popularne przysiadaki. Inwestycja jest realizowana zgodnie z zaplanowanym harmonogramem, co oznacza, że mieszkańcy tej ulicy już na jesień będą się cieszyć z nowo oddanego odcinka.
Przede wszystkim z robót wykonanych to jest większa część kanalizacji deszczowej. Tutaj zaawansowanie wynosi około 80%. W zasadzie te roboty w przyszłym tygodniu w swojej takiej zasadniczej części powinny być zakończone. Zrobione są też przyłącza wodociągowe na ulicy Artemidy. Z układu drogowego w zasadzie jesteśmy tak na samym początku, od tygodnia prowadzimy pracę. Generalnie wszystkie prace przebiegają zgodnie z harmonogramem i raczej nie przewidujemy zagrożenia terminu. Za 2 miesiące powinniśmy mieć zrealizowaną całą inwestycję.